Hej, witajcie! Ci, co śledzą filmiki, to wiedzą, że dzisiaj powinny być rozmówki w pracy, znaczy się rozmowa kwalifikacyjna, o tak, dokładnie. Ale na to poświęcamy dwie lekcje i stwierdziłam, że zrobię z tego jedną lekcję, bo dużo słówek się powtarzało z listu motywacyjnego, więc za tydzień w wtorek pojawi się filmik właśnie z rozmową kwalifikacyjną. A dzisiaj postanowiłam nagrać filmik z em, zwrotami grzecznościowymi, ale, bo, bo ktoś mnie poprosił o to, tylko że te moje zwroty grzecznosciowe ograniczają się do proszę, dziekuje, nie ma za co. I tam trochę jeszcze coś w tym, w tym temacie dodam, ale rozpędziłam się i w sumie napisałam coś, co mi przychodziło do głowy, tak na co dzień, które um, zwroty, takie zdania, które może przydatne są w pracy, w sklepie, gdziekolwiek. Nie wiem, na ile ich tu jest, może nie wiem, z dwadzieścia, może dwadzieścia pięć, um, ale mam nadzieję, że przydatne, może jeszcze ich nie znaliście, albo gdzieś tam słyszeliście, nie do końca wiedzieliście, o co chodzi, także będę je czytać um, i podawać znaczenie, a listę tych y, znajdziecie na stronie, tych wszystkich zdań, tak jak było kiedyś, właśnie we wrześniu, jak nagrałam pierwszy raz taki filmik um, i będzie teraz tego typu. Mam nadzieję, że one się nie powtarzają za bardzo, tak jak są w tamtym. Um, co do dalszych filmików jeszcze pojawią się, e, teraz to jest ostatni temat na lekcji, rozmowa kwalifikacyjna, jest przerwa i dopiero we wrześniu znowu startują lekcje w Waalwijku. E, przez ten czas będę nagrywać filmiki e, w, z rozmówkami w pracy i co jeden filmik poświęcę na jeden, na jeden jakby jedną pracę, jeden dział, jeden filmik. I na przykład praca w, na magazynie, praca w piekarni, praca gdzieś tam jeszcze. Kilka takich filmików, praca na budowie. E, napiszcie mi jeszcze, gdzie pracujecie, gdzie mniej więcej, w jakiej kategorii przydadzą Wam się rozmówki. Aha, na poczcie jeszcze, e, coś takiego. Te na pewno będą, e, żebym mogła nagrać coś, e, coś właśnie związane z pracy e, rozmówki, ale nie ogólnie, tylko konkretnie w, w, w jednej dziedzinie, powiedzmy. Także jak macie jakieś inne propozycje jeszcze co do tych e, rozmówek w pracy, to piszcie właśnie jakiej pracy, jak, jaką pracę, tak, tutaj jako temat wybrać. I to się będzie pojawiać przez wakacje. Um, Goed, zaczynam z rozmówkami, zdaniami, stwierdzeniami. Pierwszy taki oczywiście, no to proszę. Jak jest proszę, alstublieft. E, I czasami właśnie mnie pytacie, czy jest alstublieft, czy alsjeblieft. Alstublieft i alsjeblieft mamy. I to jest pan, pani, państwo, a jedno to ty, tak? Jeśli zwracamy się do pana, pani lub do państwa, mówimy alstublieft, a jeśli do e, per ty, no to alsjeblieft. Pamiętajcie, że w Holandii głównie to jest używane, znaczy się to też, ale nie trzeba, na przykład zwracamy się do kasjerki, nie trzeba mówić per u, tak jak to jest w Polsce, czy do obcych osób, spokojnie można na ty, czyli alsjeblieft. Tak samo jest z dziękuję, mamy dank u wel en dankjewel. Nie dankjewel, czy jakoś tak. Zwróćcie na to uwagę. Nie dankjewel, tylko dankjewel. Ja? Dankjewel.
Albo dank u, albo dank je, albo alstu, albo als je. Skrót od tego, tak? Tak jakby takie dzięki, proszę. Nie jest to, broń Boże, jakoś nie, niegrzeczna forma czy coś, jak powiemy alstu lub als je. Spokojnie można mówić alstu, alstublieft. En dan e, nie ma za co. Graag gedaan. Graag znaczy chętnie, a gedaan czas przeszły dokonany od czasownika doen, ta druga część. Czyli zrobione, dosłownie graag gedaan, chętnie zrobione. Tłumaczymy to jako, że nie ma za co, że chętnie to zrobiłem, nie? Albo można też powiedzieć bardziej dosłownie, czyli geen dank. Żadne dzięki, dosłownie, nie? Czyli geen dank, dankjewel, odpowiednik naszego polskiego nie ma za co, nie dziękuj. Um, potem, co mi dalej przyszło, mówię, na tym się skończyły w sumie moje zwroty grzecznosciowe. Um, I tutaj mamy zdanie, że coś tam kogoś szturchnąłeś, chcesz powiedzieć, że sorry, nie chciałem. Um, het was niet expres, nie? Że to nie było specjalnie, coś w tym stylu. Het was niet expres. I tutaj uważajcie, ekspres nie znaczy wcale, że coś jest szybko, czy tam ekspres do kawy, czy coś chcesz szybko zrobić, tylko ekspres, że właśnie coś jest e, chcący, coś specjalnie, a niet expres, że niespecjalnie, niechcący. Nie? Dus sorry, het was niet, ex niet expres, czyli że to nie, to nie było specjalnie. Albo że to było przypadkiem, dit was per ongeluk. Na przykład stłukłeś to, en sorry, oh, het was per ongeluk, że to nie było specjalnie, to było przypadkiem, per ongeluk. Albo przypadkiem tutaj do ciebie zajechałem, bo pomyliłem drogi, per ongeluk, zoiets, nie? Per ongeluk, tak jakby przez nieszczęście, ongeluk dosłownie nieszczęście. Mogę się o coś spytać? To chyba większość już zna. Mag ik iets vragen? Nie? Vragen, pytać, mag ik czy mogę. Nie mówimy o coś, tylko po prostu iets. Mogę się coś spytać. Mag ik iets vragen? Mogę się o coś spytać. I potem się odezwały znowu takie zwroty, powiedzmy grzecznosciowe, czyli przepraszam, po prostu sorry albo my excuses. Można też powiedzieć, ale sorry w zupełności wystarcza, czyli sorry of my excuses. Um, excuseer, excuseer me jeszcze można, ale to nie, nie trzeba. To O L już wtedy takie bardziej, a tak normalny język no to sorry albo my excuses. Um, przykro mi, het spijt me. Ja, przykro mi, het spijt me. A, jammer. Jammer, czyli szkoda. Ja? O, jammer, zepsuło mi się auto, jammer, zdechł mi kot, o, jammer. Nie mam e, dzisiaj e, chleba ze sobą, o, jammer. Wszystko jammer, jammer w Holandii, albo lekker, czyli pozytywnie. Jammer, czyli szkoda, nie materialne, tylko o, szkoda, że jutro nie przyjdziesz. Jeszcze mamy słówko helaas. Helaas znaczy niestety. Może słyszeliście czasami, jak ktoś mówi helaas pindakaas, a pindakaas to jest masło orzechowe. Nie ma nic zupełnie połączonego, nic wspólnego z tym helaas pindakaas. Po prostu się rymuje i tak, tak tutaj mówią, tak się przyjęło. Helaas pindakaas. Że o, niestety. Coś takiego jak my po polsku mówimy, nie wiem, kurde mole, kurde bele, kurka wodna. Też nie chodzi o żadną konkretną, nie wiem, natte kip, nie przetłumaczymy tego tak na polski, tak? Tak samo jak po polsku nie mówimy niestety masło orzechowe, tak samo Holendrzy nie mówią natte kip, kurka wodna. Coś takiego. Um, co tutaj jeszcze mamy? Nie wiem, po prostu, nie wiem, ik weet het niet. Z tym, że to het e, Mm, tak wyraźnie nie wymawiamy tego, tylko połykają jakby te literki, jest ik weet het niet. Jakby h nie ma, a et zamienia się na et. Ik weet het niet. Ik weet het niet, nie wiem i to het wtedy, że nie wiem czegoś tam, nawiązujesz do odpowiedzi, a jak mówimy ik weet niet bez tego het, to znaczy, że później wspominamy, czego nie wiemy. Ik weet niet waar mijn telefoon ligt. Nie wiem, gdzie leży mój telefon, bez tego het. Ik weet niet, bo dalej wspominamy, czego nie wiemy. A jeśli ktoś się pyta, waar ligt mijn telefoon, gdzie leży mój telefon, wtedy odpowiadamy z tym het. Ik weet het niet. To het nawiązuje do tego pytania, że ja nie wiem tego, nie wiem o tym. Ik weet het niet, a nie wiedziałem, ik wist het niet, ik wist het niet, z tym, że to het wymawiamy niewyraźnie, znaczy niedokładnie tak. Ik wist het niet, łączy się. Ja wist, czas przeszły od weten. Um, jeśli Wam się myli tak, że czas przeszły od weten to jest wist, pokojarzcie sobie z tą grą twist, czy twister jakoś tak, że ręka tu, noga tam i wszystko jest poplątane, jakiś twist, jakiś miks. Um, chcesz powiedzieć, że coś wiedziałeś, tak, no ale wszystko Cię w głowie też pomieszało, noga tu, te myśli, wszystko <laughs> powiedzmy, tak sobie może pokojarzycie, skojarzycie. I tak, że wist, że wiedziałem, ale pomieszało mi się, że nie pamiętam już. O właśnie, ik weet het niet znaczy nie wiem, ale ik weet het niet meer, meer znaczy więcej, jakby nie wiem już więcej, o to chodzi, że ja już nie pamiętam. O, ik weet het niet meer. E, nie? Albo jak on się tam nazywał? O, ik weet het niet meer, że nie pamiętam, ik weet het niet meer. Nie? Można też oczywiście powiedzieć, ik herinner het mij niet meer. Nie przypominam sobie tego już jakby więcej, nie przypominam sobie. Ale potocznie najczęściej używane to jest oh, ik weet het niet meer. Um, en dan, e, gdzie mogę coś tam znaleźć? Gdzie mogę to znaleźć? Waar kan ik dit vinden? Vinden, czyli znaleźć. Waar kan ik dit vinden? Um, nie mam pojęcia, ik heb geen idee. Nie mam pojęcia, ik heb geen idee. Nie mam pojęcia, idee, pomysł, pojęcie, tak? Nie w sensie nie mam pojęcia, nie znam się na tym, jak to działa, to wtedy jest ik heb geen verstand, to było w temacie storing, tylko ik heb geen idee, nie mam pojęcia, czy mam jutro wolne. E, bedankt voor je hulp, czyli dziękuję za pomoc. Tutaj uważajcie, helpen to jest pomagać, ik help, ja pomagam, ale hulp to jest pomoc przez U. To jest bedankt voor je hulp. Bedankt, dziękuję za twoją pomoc. E, muszę tylko zerknąć, czyli ik moet even kijken. Niech no tylko zerknę, muszę tylko spojrzeć, zobaczyć. Um, I tutaj, co my tutaj mamy? Nie mogę się rozczytać, bo pisałam ręcznie. Um, aha, ik heb bla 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 nodig, że coś potrzebuję, na przykład nieuwe stickers, czyli nowe naklejki. Potrzebuję nowych naklejek, tutaj już nieraz wspominałam o filmikach o tym, czasownik potrzebować nie znaczy nie samo nodig, tylko hebben nodig, no, nodig hebben. Ik heb bla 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 nodig na koniec. Heb i nodig znaczy, że potrzebujesz, a pomiędzy stawiam, stawiamy, co potrzebujesz. Ik heb nieuwe stickers nodig, czyli potrzebuję nowych naklejek. Gdzie leżą naklejki? Waar liggen de stickers? Gdzie leżą naklejki? Co mówisz? Wat zeg je?
Czyli co mówisz, a co mówiłeś, co powiedziałeś, to jest wat zei je. No, zei, czas przeszły od zeggen, zei, zeiden. I muszę ci coś powiedzieć. Ik moet jou iets vertellen. Ik moet jou iets vertellen. Muszę ci coś powiedzieć. Iets, czyli coś, vertellen, powiedzieć. I to wszystko, bo się rozgadałam, miało być trzy minuty, a jest dziesięć prawie, czyli żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Rozmowa kwalifikacyjna we wtorek, a potem tematy w pracy. I tak jak mówiłam, piszcie, em, gdzie pracujecie, no z czego byście chcieli mieć rozmówki. Mówię, będzie poczta, będzie e, piekarnia, praca w magazynie i na budowie, te cztery, co mi przychodzi do głowy, najczęściej chyba takie najbardziej przydatne i resztę dajcie mi też znać jeszcze, gdzie potrzebujecie rozmówki, jakiś jeszcze temat lub dwa do tego dołożymy. No i te wszystkie dzisiejsze rozmówki, jeśli Wam się przydadzą i chcecie zobaczyć, jak się pisze, to znajdziecie to na stronie taaleffect kropka com. Duj, duj, uciekam, <laughs> bo się rozgadam zaraz.